Mmm, porażka. A mogę zapisać? Dziękuję. Rozdział drugi. O nie. E, ta jest inna. Która nas zacznie gonić, no? Zaraz, czy te drzwi były tutaj wcześniej? Nie. A witam serdecznie. Nie ma odpowiedzi. No trudno. A który to taki śmieszek? O. Nie wracamy, no dobra. O, zanim pójdziemy dalej. Tutaj są różne pokoje ze statuami. Nie są przyjazne. Upewnij się, że będziesz trzymała się od nich z daleka. Przepana źle pan wybrał. Ja lubię macać. No patrz. A widzisz, nic się nie stało. O. Hmm. Czekaj, czekaj. Tu jest krew. Świetnie. Nic nie widziałeś. Eee. Zostaw mnie. E, mógłbyś nas przepuścić? Musimy iść na kolejne piętro. Idźcie sobie. No cóż. Mm, tak. Tak, to są te kartki. Co to jest? Zamknięte. Notatka. Sukces. Zobaczmy pokój za nami. O! Hem? Ta statua blokuje drogę. Nie martw się, Ann. Mogę ją odepchnąć. Zostaw ciężką robotę dla mnie. No to dawaj. E. Chyba widzę. Zobaczmy, czy to zadziała tak, jak sądzę, że powinno. Hmm. Okej. Jednak tak. Koleżanka tu. Teraz nie skopać. Czy ona ma czarne? To jest chyba tylko cień. Anyway. Oh. Oh.
Okej. Tam jest kluczyk. Pewnie do tamtych drzwi. Czemu czuję, że ja coś skopię? Może tu, może tu. Potrzebujemy drogi powrotnej. Tędy. Mamy kluczyk. Dobra, to który śmieszek teraz nam przyłoży? Witam serdecznie. Jednak nic. Zapis. Za długo żyję. No dobra. Um, co to jest? Tu nic. Tutaj jest e, projekt roczny z roku finałowego w zasadzie. Aha, rodzaje gliny, minimalny rozmiar, bla, bla, bla. Czyli tutaj jest sposób na zdanie. Hmm. Klucz do sukcesu. Dłonie, nogi, ciało, głowa. Ha? Co to znaczy? O. Dłonie, nogi, ciało, głowa. Ale skąd? Uuu. Sześć. Dobra, potrzebuję sobie to zapisać, karteczka. Czyli tak. Sześć nóg. Jedna głowa, chyba. Cztery głowy. I jedna ręka. Nie, co? Czyli cztery to łącznie pięć głów? I nie ma ciała. Okej. Co to jest? O rany, ochroniarzu! Czy wciąż patrolujesz okolice? Jak się masz? Minęło sporo czasu, prawda? W porządku, posłuchaj. Musimy iść na kolejne piętro, ale jest zablokowane przez twojego przyjaciela. A ten śmietnik. Czy jest jakiś sposób, by przekonać go, żeby się poruszył? O, on! Proszę, nie nazywaj go w ten sposób. Kiedyś był piękną statuą. Gdybyś tylko wiedział, co mu się przytrafiło. W każdym razie, może ja będę w stanie przekonać go, żeby się ruszył.
W końcu jest w złym stanie. Zaraz, my mamy go przekonać, że go naprawimy? Naprawcie go z pomocą odrobiny gipsu. Okej. Mamy narzędzia. Świetnie. Któryś chętny się podzielić? To brzmi jak plan. Aha. Kolego, zostawcie mnie. Hej, no tak. Ale czym ja mam go naprawić? Przepraszam bardzo. Tutaj mamy trochę gipsu. Ty, bo kolega nas zaraz zje. Gdzieś jeszcze? O tu. Dobra. Może starczy. Anyway. Na wypadek jakby chciał nas zjeść, jeżeli będzie źle. Jeszcze? Co robicie? Przynieśliśmy trochę gipsu. Naprawimy cię. Nie ruszaj się. Ha? Nie, zostawcie mnie. Nie chcę być naprawiony. Raju, przestań się ruszać, możesz? Ann potrzebuje pomocy. Jest powód, dla którego mój stwórca nazwał mnie porażką. Nie próbujcie mnie naprawiać. Powiedziałem... Ha? Wyjdźcie. Zostawcie mnie. Samego. Czy my teraz mamy przewalone i uciekamy? Mmm, porażka. A mogę zapisać? Dziękuję. Nie! No pchaj to! Aha, aha. Nie. Dobra. To jest na myślenie! O mój Boże, to jest tak bardzo na styk. To jest tak bardzo na styk. Nie!
Nie, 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 nie. Koniec! Dobra. Ann, możemy użyć tych kartonów, by go spowolnić. E. Okej. Ten. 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 I ten. I ten. I ten. Ten mi się nie przydał. Pomocy! Nie, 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 nie. Dobrze, możemy. Dawaj. Chłopie, szybciutko. Nie! Nie, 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 nie! To będzie powtórka ucieczki przed Lizette. I z Mogeko i wszystkich innych najlepszych. No nie! Nie pchaj mi tego! Dobra. E, ty co chyba jaja robisz? Jaja se robicie właśnie! What the fuck? What the fuck? What the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck? Czy już możemy skończyć? Proszę. Wygląda na to, że już nas nie ściga. Tak po prostu. Hem? Ann, czy wszystko dobrze? Tak, ja też jestem zmęczony. Odpocznijmy. Budowanie postaci? Aha. Co masz na myśli, mówiąc o wszystkich? Tak, dobrze słyszałeś. Zawaliła wszystko. Każdy pojedynczy przedmiot. Jak to możliwe? Gdybyś przywiązywał do niej więcej uwagi, może byś wiedział. Więcej uwagi? Myślisz, że mam na to czas? To ja pracuję. Robię wszystko dla rodziny. Beze mnie obie gniłybyście na ulicy. Ty po prostu masz się nią zająć. Och, świetnie. Zaczynamy od nowa. To ty jesteś cały czas w domu. Nie możesz pomóc jej się uczyć? Myślisz, że nie próbowałam? Ale nasza córka jest inna. Mówiłam, żeby wysłać ją do specjalnej szkoły, ale nie słuchałeś. Powtarzam po raz milionowy, że wszystko z nią w porządku. Po prostu wolno się uczy. Widzisz? Dokładnie tak, jak powiedziałam wcześniej. Gdybyś przywiązywał więcej uwagi do tego, co ona robi, wiedziałbyś, że coś jest nie tak. Więc sugerujesz, że jestem złym rodzicem?
Nie, ty odpowiedzialny. Jak śmiesz, ty... Słuchaj. Och, niedobrze. Odchodzę. Jest twoja. Mam gdzieś, co się stanie z tobą albo z nią. Nie chcę jej. Mam dość was obu. Ja też odchodzę. Więc wyślij ją do swoich krewnych, cokolwiek. Moja rodzina jej nie chce. Raczej wyślę ją do sierocińca. O dziecko. Hej, obudziłaś się. Co się stało? Za mało spałaś? Wyglądasz blado. Wszystko dobrze? Jeżeli chcesz jeszcze odpocząć, proszę, powiedz. Nie zmuszaj się do niczego. Ann, obiecuję, że się stąd wydostaniemy, więc nie martw się za dużo, okej? Tak, chodźmy. To jest takie smutne. Tak, twoja praca. Dlaczego zdecydowałem się zachować posadę mimo tego, co dzieje się w szkole? Cóż, dyrektor zatrudnił mnie, żebym zachował bezpieczeństwo szkoły na wypadek, gdyby któryś ze studentów złamał zasadę i został do północy. To są nikłe szanse, ale tak, Ann, oto jesteś. Muszę upewnić się, by nikomu nic się nie stało. Zresztą nie ma opcji, żeby ignorować coś takiego, prawda? No tak, ale... Czy jest coś jeszcze, co powinnam wiedzieć? O, racja! Jest coś, o czym zapomniałem ci powiedzieć. A, widzisz. Czas działa inaczej w tym miejscu. Nie jestem pewien, ale z moich obserwacji wynika, że to zmienia się każdego dnia. Jednego dnia wszystko trwa godzinę, innego czterdzieści osiem godzin. To straszne doświadczenie. Więc jeżeli będziemy mieli szczęście, może poranek nadejdzie wcześniej. W każdym razie musimy znaleźć wyjście, na wypadek, gdyby spełnił się najgorszy scenariusz. Nie pocieszyłeś. To dalej tam jest? A, okej. Tu nic nie ma. Chodźmy dalej. Od niej się zaczęło. I ja bym chciała zrozumieć, jaki jest w takim razie sens backstory naszej protagonistki. Dział mody. A. Świetnie.
Kolega nas goni. Manekiny. Co my tu mamy? Roślinki. Okej. Coś jest napisane pomiędzy liśćmi. Obudź ich. O nie. Proszę cię bardzo. Dziękuję. O, miła roślinka. Mamy płaszczyk. I zapis, bo nie ufam. Robię dużo zapisów, bo mogę. Panie płaszczu, pani spódniczko, mały szaliczku. Gdzie jesteście? Ha? Pan płaszcz, pani spódniczka i mały szaliczek. Możecie ich znaleźć? Um. Okej, wróćcie. Dobra, pan płaszcz. Um. Tak, i spadamy. Pani spódniczka. I gdzie jest mały szaliczek? Jakby... Tak. Szaliczku. Proszę bardzo. Och, pan płaszcz, pani spódniczka i mały szaliczek. Jak ja za wami tęskniłem. No. Kolego. Kolejna kartka. Dalej gościowi nie ufam. Trzy. Hmm? Co to jest? U. A. Dobra. Jeden. Cztery. Dwa. Okej, zaliczenie tego. Okej. Aha.
Te wskazówki. Okej. Martwy koniec. Te scenki są ciekawym połączeniem takiej rzeczywistości z animacją? Coś w tym stylu? Charles. O. Witam, panie ochroniarzu. Charles, czego chcesz? Czego chcę? Ja chcę się pobawić. I założyć jej ciuszki. Nie. O, Charles, całe piętro jest zablokowane przez twoje manekiny. Zgaduję, że przesunęły się i cały resort. No pewnie. Okej, przesunę je, jeżeli oddasz mi dziewczynę. Nie. O, no dalej, panie ochroniarzu. Chcę się z nią zabawić. Morda tam, przesuń się. W porządku, w porządku. Przesunę je, o raju. Ale najpierw musisz się ze mną pobawić. Nie mamy czasu na twoje gierki, Charles. O, przecież dobrze wiesz, to nie tak działa. To jest mój departament i to ja ustalam zasady. Wiesz o tym, prawda? Czyż nie tak? Czy rozumiemy się teraz, panie ochroniarzu? A teraz zagrajmy w prostą grę, w chowanego. Jeżeli mnie znajdziecie, przesunę manekiny. Ale jeżeli przegracie, oddasz mi dziewczynę, okej? W porządku, papa. Pa. Ann, trzymaj się blisko mnie. <laughs> Ale... Okej. No dalej, panie ochroniarzu, chodź mnie znaleźć. Wystarczy tego, Charles. Zapiszmy tu. No dobra. Nie tu. Ho, ho, ho.
Mamy cię. Za wolno, panie ochroniarzu, za wolno. Co? Hej! Dobrze, mamy tam wracać. Jak przedłużymy grę? A, dajmy, każmy im wracać. Nie lubię czegoś takiego. O, nie lubię. Mamy cię. Ha, tak myślisz? Hej, wracaj tu. No dalej, panie ochroniarzu. To najlepsze, na co cię stać. Przestań uciekać. <laughs> Co to miało być? No, złaź z drogi. Ale to już było poniżej jakiegoś poziomu troszeczkę. Jakby... Ja wszystko rozumiem. Ale to było tak słabe. Ech. Dzięki. Ann, idziemy. Co do... Hej, czekaj. Skoro, że to nie jest koniec. Nie, gdzie idziecie? Proszę, wracajcie. Może nie? Mój Boże. To piętro jest tak słabo skonstruowane. Boże, to jest... Nie, proszę, wracaj tutaj, nie zamierzam. Boże, wyjdźmy z tego piętra, błagam. Cs. Panie ochroniarzu, wiesz, to daremne. Heh. Nie podobał mi się ten sektor. O, nie podobał mi się. Wygląda na to, że go zgubiliśmy. Wszystko okej, Ann? Powinniśmy być... Hmm. No cóż, Ann? Ann!